Ukraińskie A B C. Podcast Związku Nauczycielstwa Polskiego i portalu Nowa Europa Wschodnia dla nauczycieli i nauczycielek. W studio rozmawiają doktor Bartosz Rydliński i doktor Olena Babakowa.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku sen o ukraińskiej niepodległości staje się faktem, staje się prawdą. Z jaką Ukrainą mieliśmy wtedy do czynienia? Prawda? Ukrainą na pewno zróżnicowaną, Ukrainą co najmniej dwujęzyczną, posiadającą różną perspektywę. Jaką w takim razie Ukraina wtedy była i czy do dzisiaj jest państwem zwyczajnie podzielonym?
Ukraina była wtedy i zdecydowanie dziś pozostaje państwem wielokulturowym, państwem wielojęzycznym, państwem wielonarodowym, państwem wielokonfesyjnym. Oraz również państwem częściowo ateistycznym. Na Ukrainie postawa ateistyczna czy agnostyczna cieszy się raczej większą popularnością niż w Polsce i niektórych krajach ościennych. Rozmowa o tym, że Ukraina jest krajem mocno podzielonym, że jest krajem skłóconym, że jest krajem sporych napięć wewnętrznych, ona pochodzi moim zdaniem z kilku źródeł. To znaczy, pierwsze to jest taki bardzo mocny wpływ rosyjskich badaczy, rosyjskich historyków, którzy posiadali liczne katedry Russian Studies na Zachodzie, właściwie przez to przez pryzmat percepcji których, ja mam takie wrażenie, że do, jeszcze przed dwudziestym czwartym lutego tego roku my bardzo często, no my jako Zachód, my bardzo często spoglądaliśmy na historię Ukrainy. To rosyjscy badacze byli pytani, co oni sądzą o powstaniu niepodległej Ukrainie, co oni sądzą o Wołyniu, co oni sądzą o wieku dziewiętnastym na Ukrainie. Więc częściowo to jest wpływ historiografii rosyjskiej. Druga przyczyna jest taka, że w lata dziewięćdziesiąte to jest oczywiście bardzo intensywny okres jakby refleksji na temat tego, od jakim krajem jest Ukraina, w jakim modelu teoretycznym do niego podejść. I wtedy okazuje się bardzo ważny esej, który później został przekształcony w książkę. Autorem jego jest bardzo znany ukraiński filolog, historyk, publicysta, intelektualista publiczny Mykoła Riabczuk. Nazywał się Dwie Ukrainy. Przetłumaczony po polsku, francusku, angielsku i mam takie wrażenie, że ponad tuzin innych języków. Ten esej na lata ukształtował sposób patrzenia na Ukrainę. Ja mam tak, takie wrażenie, że jeżeli by musieliśmy złożyć taką listę top pięć lektur, które w świecie zachodnim ukształtowali patrzenie na Ukrainę, dwie Ukrainy tam będą. O czym pisał Riabczuk? Riabczuk pisał o tym, że na Ukrainie dwa bardzo ważne środowiska walczą o sobie o to, kto będzie definiował przyszłość tego kraju. Jedno z tych środowisk to jest środowisko nacjonalistyczno-proeuropejskie, czyli które widzi Ukrainę jako niepodległy kraj narodowy i naturalnie zorientowane na Zachód. Drugie to jest środowisko poradzieckie.
Czyli ludzi, dla których niepodległość Ukrainy nie jest aż taką dużą wartością, którzy są zapatrzeni we wschodzie, szczególnie w Moskwie. I tak się stało, jakby Riabczuk zresztą o tym pisze, jakby jego sympatycy też to podkreślają, że bardzo często środowisko proeuropejskie, nacjonalistyczne jakby pokrywa się z tymi regionami i tymi grupami ukraińskiego społeczeństwa, które używają języka ukraińskiego, a drugie często pokrywa się z tymi, kto używa języka rosyjskiego. To znaczy, Riabczuk oczywiście jakby o wiele tam bardziej szczegółowo trzyma, tłumaczy tam swój wywód intelektualny, mówi o różnych jakby odejściach od tego, ale tym niemniej ten schemat się przyjął. Tym bardziej, że on jest taki całkiem zręczny umysłowo. No w ogóle jako ludzie bardzo lubimy coś tłumaczyć w binarnych kategoriach, że tam czarno i białe, zachód i wschód. Tym bardziej, że ten schemat do tego schematu zachód i wschód bardzo pasował.
Ale czy to nie jest tak, że jakby przez ten zachód-wschód, że to jest taki długi cień zimnej wojny, prawda? Że mamy wschodni, zachodni Berlin, że mamy zachodni, zachodnią demokrację i wschodni blok Związku Radzieckiego.
Długi cień zimnej wojny, który pod swoje skrzydło przyjął Samuel Huntington w swojej książce Zderzenie cywilizacji.
I w ogóle też takim, można powiedzieć, orientalnym, można powiedzieć, wydaniu i również bloku państw prawosławnych.
Huntington, jeżeli się nie mylę, bo o, czytała już go prawie dwadzieścia lat temu, jeżeli nie, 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 nie więcej. Jeżeli się nie mylę, on dostrzegał jakby napięcia po linii zachodnia Ukraina, reszta Ukrainy, bo zachodnia Ukraina należy do e, obszaru cywilizacji e, katolickiej zachodniej poprzez rozpowszechnienie kościoła grecko-katolickiego, chociaż to jest nie jedyny kościół Ukrainy Zachodniej, tam jest sporo parafii prawosławnych, to jest teren jakby kultury również żydowskiej, to jest teren, ważny teren dla kultury ormiańskiej. Ale Huntington właśnie widział tylko tych greckich katolików, a na wschód on widział tylko tych prawosławnych i właśnie tego Clash of Civilizations upatrywał się na Zbruczu. Znów taki długi cień. Riabczukowi całkiem szybko odpowiedział inny znany ukraiński intelektualista Jarosław Hrycak. Jeżeli Natalia Jakowenko jest autorką wspomnianych wcześniej szkicy z historii Ukrainy od czasu starożytności do końca osiemnastego wieku, to Hrycak napisał szkice od dziewiętnastego wieku do niepodległości Ukrainy. Zresztą Hrycak jest znany w Polsce, mówi po polsku, często tu występuje. Hrycak napisał wtedy odpowiedź polemiczną, która się nazywała dwadzieścia dwie Ukrainy, w której właśnie tłumaczył, że Ukraina jest krajem jakby o wiele więcej twarzy niż tylko dwóch. Jeżeli sobie postawić za cel jakiś, jakąś segmentację tego, to można dojść jakby do czterech segmentów, do dwunastu i do dwudziestu dwóch.
Czyli innymi słowy, te dwadzieścia dwie Ukrainy to nie tylko Lwów i Doniec, to również Odessa, Chersoń, Kijów, Chmielnicki.
A poza tym jakby nie sprowadzajmy wszystko tylko do podziałów geograficznych, to znaczy oczywiście to, że ukraińskie ziemie przed czterdziestym piątym rokiem przebywały w składzie różnych państw. My tu wspomnieliśmy tylko Polskę i Związek, natomiast Węgry, Czechosłowacja, Rumunię. To też jakby ważna, ważna część historii Ukrainy, jakby i ona również jest wpisana w historię tych państw, tych narracji intelektualnych, co jest nie mniej ważne.
Natomiast chodzi nie tylko o podział geograficzny. Bardzo ważny podział społeczny. Ukraina jest państwem z bardzo wysokim wskaźnikiem urbanizacji. Tak było po dziewięćdziesiątym pierwszym roku i tak jest ciągle wskaźnikiem urbanizacji wyższym niż w Polsce. Więc ta miejska inteligencja, większa miejska klasa średnia, która odgrywała bardzo dużą rolę podczas i ruchu dysydenckiego w latach sześćdziesiątych i w latach osiemdziesiątych, kiedy walił się związek, zaczęła odgrywać tą samą rolę również w latach dziewięćdziesiątych. Wypada powiedzieć o Ukrainie w latach dziewięćdziesiątych poza tym, że różne tożsamości, różne dziedzictwo, różna percepcja tego dziedzictwa. Mi się wydaje, że o czym wypada wspomnieć i co często jakby Ukraińcy chcą wyprzeć ze świadomości, to jest to, że to było państwo jednak bardzo biedne. Jeżeli Polacy przeżyli swoje dramatyczne lata w trakcie terapii szokowej, ja mam takie wrażenie, że sporo osób ciągle zresztą nie doszło do siebie, jeżeli nawet nie materialnie, to przynajmniej psychologicznie po tym, co wtedy przeżyło, to Polacy przynajmniej dostali rekompensatę w kształcie członkostwa w NATO, Unii Europejskiej i jednak wzmocnionym złotym. Ukraińcy tej rekompensaty no faktycznie na taki długi okres stabilizacji nigdy nie dostali.
A nawet dodatkowo dostali silną oligarchizację gospodarki.
Dostali silną oligarchizację, dostali kryzys finansowy dziewięćdziesiątego ósmego roku, dostali kryzys finansowy ósmego roku, dostali kryzys gospodarczy w piętnastym roku po aneksji Krymu i początku wojny na Donbasie. Ukraińska gospodarka bardzo mocno dostała podczas kowida, to znaczy nie było tak tragicznie, jak brzmiała najbardziej pesymistyczna prognoza, aczkolwiek znów taki, i tu wracamy do moim zdaniem bardzo istotnego wątku. Poza właśnie uwzględnieniem tego okresu e, związku, wykładanie historii Ukrainy jest bardzo jakieś takie mocno wyprane z aspektów gospodarczych i społecznych. To znaczy jest polityka, która jest tam bardziej sprzyjająca, mniej sprzyjająca, są nasi, czyli ruch niepodległościowy, są wrogowie ruchu niepodległościowego tam z różnych państw. Jest kultura, nasze piękne utwory, nasza piękna muzyka, jakieś ikony, później obrazy tam już świeckie i tak dalej. Ale natomiast aspekty społeczne, aspekty gospodarcze, bo przecież gospodarka de- bardzo determinuje nasze, nasze i lojalności polityczne, i nasze postawy społeczne, zresztą często to również nasze postawy obywatelskie.
Czyli widzimy, że to jest rzecz wspólna, która łączy historię Polski, historię Ukrainy, jeżeli chodzi o edukację. To jest historia notabli, dużych procesów, ale to nie jest historia społeczna, to nie jest historia ludzi, to nie jest historia gospodarki i warto nad tym ubolewać.
W projekcie udział wzięli doktor Olena Babakowa, historyczka, dziennikarka, badaczka migracji w krajach Europy Środkowo-Wschodniej i doktor Bartosz Rydliński, adiunkt w Instytucie Nauk o Polityce i Administracji U K S W, współzałożyciel Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego. Projekt wsparło polskie przedstawicielstwo Fundacji imienia Friedricha Eberta. Realizacja Free Range Productions.